Ech, proszę Państwa, wyjątkowa chwila, jesteśmy w Rzeszowie, w Karambie. Zaprosił nas Bartek, a będziemy budować ramę, ale najpierw poopowiadamy o samej Karambie, jak powstała.
No to Karamba powstała e, dawno dość.
Kiedy? Kiedy to jest pomysł?
dwa tysiące piętnasty oficjalnie. Wcześniej to już były jakieś tam, powiedzmy, działania w kierunku robienia ram. E, I tak naprawdę powstała z pomysłu trzech osób.
Mhm.
Mojego, e, Tomka i Sebastiana. Na początku działaliśmy sobie we trzech. Później drogi się trochę porozchodziły, każdy poszedł w swoim kierunku i Karamba to jest teraz jednoosobowa armia.
E, a powiedz mi, no bo to nie jest tak, że ktoś jeździ na rowerze, ja już wiem, że jeździsz na rowerze i nagle postanawia po prostu budować ramy. Skąd w ogóle pomysł, żeby własne ramy robić?
Od zawsze to był taki troszkę chęć robienia czegoś samemu i to, że to były rowery, praca w serwisie, później było to e, szkoła, mm, obróbka C N C, inne rzeczy i wtedy mi to otworzyło
Mhm. Czyli masz wykształcenie, które otworzyło ci oczy i przygotowałeś się do tego, żeby robić rowery?
troszeczkę tak. To nie było jasno sprecyzowane, że to będą na początku, będę spawał ramy, bo kiedyś to w ogóle ja nie wiedziałem, że takie rzeczy można robić rękami, że to w ogóle czarna magia kiedyś to było dla mnie.
Mhm.
A więc to było troszkę kwestia, co mogę robić po tej szkole związanego z rowerami.
Ale co to było? Technik budowy maszyn? Co to jest?
Obróbka C N C w technikum, a potem to była budowa maszyn na Politechnice.
Mm, C N C. No dobra, a teraz pytanie za sto punktów. Czy ta szkoła przydaje ci się do czegoś teraz tak naprawdę?
Jakbym mógł się cofnąć w czasie, to na pewno wiele z niej wyciągnął teraz. Takich yy, wiedzy, która by mi się teraz faktycznie przydała, a nie, że muszę wrócić do książki i popatrzeć powiedzmy na wykres i zastanowić się, czy jedno z drugim się łączy, albo czy mogę to zrobić z tego, a nie z czegoś innego. Więc z perspektywy czasu na pewno bym więcej z tej szkoły wyciągnął, chociaż wydaje mi się, że i tak mocno nakierunkowałem się na robienie tego, co teraz robię już pod koniec technikum i, i na studiach, no to już na studiach powiedzmy robiłem to, co...
Mhm. E, jak myślałeś o tym, że powstanie firma, najpierw was było trzech, ale ty myślałeś o tym, że będziesz z tego żył, czy po prostu chciałeś sobie zrobić rower?
Na początku to było, chciałem sobie zrobić rower, później kolega powiedział, Tomek, Zróbmy z tego coś więcej, działajmy, róbmy ramy, ludzie mają na to zajawkę, więc ta osoba mocno pociągnęła temat e, i zainwestowała też trochę pieniędzy, no bo wiadomo, to nie jest tak, że można zacząć robić rowery nie mając nic.
Mhm.
E, a że ja u Tomka Larego pracowałem w serwisie, no to tak jest.
U Larego Zębatki? Pozdrawiamy. <laughs> Okej.
E, pracowałem w serwisie, więc no jakoś te drogi ciągle się nam przecinały. E, no i później stwierdziłem, że da, dam radę z tego żyć, jeżeli po prostu postawię wszystko na jedną kartę. No i tak to w sumie jakoś zadziałało.
A ten, a ten rower powstał w końcu, na którym chciałeś jeździć?
Powstał. Powstał i przejechała go śmieciarka.
O, a jaki to był rower?
Także przełajowy singiel.
Przejawy singiel. E, zanim zaczęliśmy robić sam reportaż, który widzicie teraz u nas na kanale, rozmawialiśmy o tym, e, że Bartek lata też na hopach. Na jakim ty rowerze jeździsz na co dzień w takim razie?
B M X-ie, gravelu, w sumie każdym, nie ograniczam się. Dla mnie rower to rower, ważne, żeby jeździć.
Mhm.
Chociaż wiadomo, no, każdy ma jakieś swoje myślenie, gravele złe, niektórzy mówią M T B złe, no ja to jeżdżę na tym, na czym lubię, więc teraz to jest B M X i gravel.
Okej, ale zacząłeś w ogóle od X-ów jako...
Na początku jeździłem na dirtówce takiej M T B, później to był B M X i bardzo dużo jeździłem na ostrym kole.
Okej. Mhm.
Później szosa, no jak weszła trochę taka moda na gravele, to powiedzmy przełaj był takim zaczynem, ale, ale stwierdziłem, że gravel to jest rower dla mnie, bo jazda na szosie jest dla mnie zbyt monotonna. Jednak gravel mi daje taką możliwość fajną.
E, dobra, trudne pytanie. Czy to jest twój rower tam, co to wisi?
Tak, to jest mój rower, e, pospawany dwa lata temu i jest testowany cały czas, bardzo mocno. Wydaje mi się, że żadne testy takie laboratoryjne nie dadzą lepszego wyniku niż realne testy wytrzymałościowe.
E, Justyna zrobi, zrobi przebitkę na tego X-a. E, to jest to, na czym latasz w tej chwili cały czas?
Tak.
Czy można B M X-a zamówić Karambie?
Nie.
<laughs>
Koledze dobremu, z którym budujemy miejscówkę, zrobię, ale wydaje mi się, że rynek B M X-ów i ogólnie sportów grawitacyjnych jest bardzo ciężki.
Mhm.
Wydaje mi się, że klienci nie patrzą na ten rower jak na przykład właściciele szos, graveli i tak dalej. To jest rower, który ma, na którym ktoś ma zrobić jakąś ewolucję.
Mhm.
Nie patrzą, czy on doleci hopę, czy jej nie doleci, co się może z tym stać. Po prostu ten rower jest strasznie katowany.
Mhm.
I wydaje mi się, że to powiedzmy w customie nie ma na to miejsca troszeczkę. Wiadomo, no mógłbym zrobić, nie ma problemu, ale problemy później się tworzą.
E, dobra, e, to jest do was pytanie. Jeżeli ktoś e, zdecyduje się zrobić w Karambie e, ramę customową, to ja ufunduję połowę tej ramy, dobra? Umawiamy się, deal.
E, ktoś musi być pierwszy, a tutaj widzicie, później zobaczycie, że jest dobrze i ona la- podobno działa cały czas, więc ja mam dużą wiarę.
Działa, działa. Przeżyła jedną korbę na, na dożywotniej gwarancji. Chociaż korba dużo dostała, więc to jakby czas już wpłynął na to, ale tak, no żyje i ma się bardzo dobrze.
Okej. Eee, to jest cały twój warsztat. Ja widzę, że tutaj jest dużo maszyn. Poza tym, że jest koza, która nas grzeje bardzo miło. Eee, co jest potrzebne, żeby rama powstała, poza to twoje twoimi cudownymi rękoma, e, rurkami, które sam przecież nie produkujesz. E, do czego to wszystko służą te dziwne maszyny?
Pomijając wszystkie komponenty ramy, mm, czyli no nie wiem, mufę suportu, haki i inne dziwne rzeczy, to potrzebne są na pewno chęci.
Mhm. Mhm.
I to takie bardzo duże chęci, bo to z perspektywy czasu, jak się nad tym zastanowię, to gdybym nie chciał tego robić, to dawno bym pracował w jakiejś fabryce.
No. Mhm.
<laughs> Więc yy, tak, chęci, czas. Ciężko jest wskazać jedno narzędzie, które byłoby na początku potrzebne, bo da się zrobić ramę bez yy, tak naprawdę tych wszystkich maszyn. Eee, więc no myślę, że to wszystko, co tu stoi, bardzo mocno przyspiesza proces, e, daje dobrą powtarzalność.
E,
E, no i przyjemniej się na tym robi, nie trzeba wszystkiego robić ręcznie.
e, rozumiem, że robisz po prostu maszyny, dlatego zgromadziłeś ich tu tyle.
Tak, ale wiem, do czego one służą i jaki mi dadzą ostatecznie efekt.
E, to jest najważniejsze?
Tak, według mnie, jeżeli miałbym wskazać jedną rzecz, która faktycznie zmienia grę, game changer, to tak, no to to jest stół, przyrząd, jig, jak zwał, tak zwał.
Mhm. Jig tak zwany.
Tak, ja to nazywam stołem, bo żeby w angielskie słowa nie wchodzić, ale daje tak naprawdę dobry punkt odniesienia, czy rama, czy nie wiem, docięte rury są docięte dobrze, czy wszystko się zgadza, czy geometria się zgadza.
Bo nie jest stołem.
No powiedzmy, to jest dość zaawansowany sprzęt. Można taki sprzęt, tak jak do tej pory był, robiłem sam i jest ok, tylko trzeba wiedzieć, gdzie się popełnia błąd, żeby później móc go korygować. Ale tak, no to jest najważniejsza rzecz, żeby zrobić customową ramę według mnie.
Ten stół to jest Sputnik, to jest amerykańska marka, z tego co pamiętam.
Tak.
I tu po prostu tak w uproszczeniu wszystkie elementy ramy się razem zestawia i można zobaczyć, jak to wygląda bez spawania. Dobrze rozumiem?
Tak, tak. Zaczyna się od projektu, który no, powstaje na komputerze. E, mam parę takich wytycznych wymiarów, które e, służą do tego, jak ustawić ten przyrząd.
Mhm.
E, to jest na pewno wysokość, gdzie jest główka e, w osi X i Y, wysokość suportu, długość tylnego trójkąta i dwa kąty podsiodłówki i, i, i główki. Te wszystkie parametry sobie tutaj, że tak powiem, wprowadzam, ładnie <laughs> mówiąc. E, I wtedy wiem, że jeżeli dotnę rurę na konkretną odległość, e, na konkretną długość, to ona ma tu pasować. Jak nie pasuje, to błąd jest W mierzeniu lub w docięciu. E, dlatego no, tak to, tak to wygląda. Wkłada się rureczki, zaznacza się wszystkie rzeczy, które się robi w międzyczasie, nie wiem, mocowania bidonów, otwory wentylacyjne w środku, no to to można robić pomiędzy. Wiele szkół na to jest, więc
Ja przyznam, że tego nie wiem. Czy w tym przyrządzie się później też spawa? Łączy ze sobą elementy poszczególne?
to zależy. Tak, ale na pewno się wszystko ze sobą łączy e, delikatnymi spoinami.
Mhm.
Jeżeli jest szansa, to można obspawać więcej, ale wiadomo, no z tej strony jestem w stanie obspawać wszystko, a z tej strony nie jestem w ogóle.
Mhm.
Więc zazwyczaj rama wychodzi, że tak powiem, połapana.
Mhm.
E, sprawdza się jej, czy faktycznie wszystko jest e, w osi, czy wszystko jest równe, sprawdza się koło, inne takie tematy. I później się spawa wszystko na zewnątrz. Ja mam taką technikę, więc no i się sprawdza bardzo dobrze. Tylko trzeba od, od samego początku mieć dobrze wszystko złapane. Jeżeli tu nie, nie ma błędu, to później wszystko wychodzi dobrze. Przy dobrej sekwencji spawania, no bo to jest już później całkiem osobny temat.
Okej, kolejność trzeba wiedzieć.
Tak, no bo można pospawać ładnie, ale w złej sekwencji rama wyjdzie skręcona i trzeba albo ją później ustawiać, a jak się nie da jej ustawić, bo błąd jest za duży, to jest problem, no bo
Okej.
to na początku działalności, jak jeszcze to nie było oficjalne, to takie historie trzeba było prze, przerobić, więc no tak to mniej więcej wygląda w skrócie.
E, Bartek nam też zakulisowo powiedział, że najpierw, e, zanim Karamba stała się Karambą oficjalnie, to cztery lata ćwiczył na innych ludziach, czy to wszystko będzie działać i na sobie.
Bardziej na sobie i na kolegach.
<laughs> I na sobie i na kolegach.
<laughs>
Większość kolegów żyje podobno. Pozdrawiamy.
Wszyscy żyją. <laughs>
<laughs> Okej. E, to są obrabiarki.
Tak.
To co widzę i tutaj możesz obrabiać po prostu rury, przycinać je, robić końcówki tego typu. Do czego to służy? Bo tego nie wiem. Bo obrabia...
To?
Mhm.
To jest prasa, taka D I Y troszeczkę.
Ale po co? No i no.
E, no to na niej robię dużo różnych dziwnych rzeczy. E, głównie sprowadza się do tego, że formuję rurki, na przykład są jakieś podgięcia w tylnym trójkącie, tak jak tutaj. No to żeby mieć powtarzalność, no to sobie robię to na tej maszynie, maszynie, przyrządzie, jak zwał, tak zwał. E, no a tu mam stół, który, na którym sprawdzam, czy rama faktycznie jest równa. Więc sprawdzam ją na dwa razy. Wiem, że przyrząd robi dobrze, stół jest równy, e, więc jest parę miejsc, gdzie mogę to sobie sprawdzić kilka razy.
Mhm.
No tak, ale każda maszyna ma jakieś zadanie tutaj. E, no według mnie no, na toka, bez tokarki ciężko jest zrobić ramę, żeby mieć dobry, żeby ona faktycznie była równa, bo zawsze trzeba coś przetoczyć, na przykład splanować powierzchnię czołową, inne takie tematy. E, I wtedy wiemy, że na przykład dół główki w przyrządzie jest idealnie równy, wszystko tu ładnie pasuje, no bo główka jest na przykład docięta z jednego większego kawałka, e, są dolutowane te pierścionki tutaj takie, e, no i to trzeba sprawdzić, żeby to wszystko było równe, no bo co z tego, że przyrząd mamy równy, a główkę będziemy mieli krzywą, no to wtedy y, miski sterów będą krzywo wprasowane i będzie problem, więc y, każde to narzędzie Na ten moment nie wyobrażam sobie, jeżeli miałbym to, miałbym z tego żyć dalej, no to nie wyobrażam sobie pracy bez tych narzędzi, wiadomo, no da się to zrobić, ale czas to pieniądz, jak to mówią, upraszcza.
No tak, tak, tak. Upraszcza. E, spawasz czy lutujesz? To jest zawsze podstawowe pytanie.
Spawam i lutuję, decyduje klient.
No właśnie. E, czy jest w ogóle różnica w cenie?
Tak, jest w cenie różnica ze względu na włożoną pracę.
Mhm. Co jest droższe?
E, lutowanie.
Tego też ludzie nie wiedzą. Lutowanie, okej.
Lutowanie. Ze względu na włożony czas ostatecznie. E, przy spawaniu e, sam proces już ostatecznego spawania jest dużo szybszy i dużo czystszy e, i lżejszy.
Mhm. Mhm.
Przy lutowaniu ostateczna obróbka, którą ja zawsze robię, czyli wyprowadzam te spoiny, żeby były jak najładniejsze, najgładsze, no to to jest jeden dzień roboty minimum.
Mhm.
Więc no to jest ta różnica w cenie tego jednego dnia.
Okej,
Sam proces też lutowania nie jest tak długi, może być nawet troszkę krótszy niż spawanie, bo yy, przy lutowaniu nagrzewanie materiału bardzo długo trwa. Na przykład mufy suportu i okolic suportu, no to bardzo długo trzeba to nagrzać do konkretnej temperatury, żeby to polutować później. E, więc no, lutowanie idzie dużo szybciej, trzeba wszystko lutować naraz. Przy spawaniu można zrobić przerwę, zrobić reposition i, i, i spawać gdzie indziej.
Mhm.
No a przy lutowaniu jest to troszeczkę szybsze.
I rozumiem, że wszystko się dzieje tutaj, bez względu na to, y, w tym pomieszczeniu.
Tak, no to co, o czym rozmawiamy teraz, o zbudowaniu ramy, to tak.
Tak. Y, jaka jest cena twojej ramy w tej chwili? Takiej, powiem brzydko, przeciętnej, chociaż ona nie jest przeciętna.
No teraz bardzo dużo ludzi pyta o gravele i o szosy na tarczach i mówię, że cena wyjściowa za ramę do gravela czy do szosy pod tarczę na rurach Columbus Zona to jest około sześć tysięcy złotych. Za ramę spawaną.
Y, bez widelca.
Bez widelca. Pomalowaną w dwa kolory. Dwa kolory mam na myśli czarna rama, białe logo, czy powiedzmy czarna rama przecięta w pół i coś tam jeszcze. No to, to jest kwestia zawsze do gadania, ale jest malowanie w cenie.
Eee, lutowanie, o, po il-, o ile podnosi cenę?
Około czterysta złotych.
To nie jest duża różnica.
Ale jest duża różnica w wadze, bo plus około sto pięćdziesiąt.
Okej, a ile rama waży taka na zonie? Standardowo? Taka średnia. My.
Średnia. Poniżej dwóch kilo spawana.
Okej, czyli sto pięćdziesiąt.
Myślę, że tysiąc dziewięćset gram około. Taka, taka...
Okej. Byliśmy na Bespoke, oglądaliśmy twoje ramy, tam się zresztą poznaliśmy. Eee, twoje ramy mają karbonowe rury. Dlaczego?
Zawsze chciałem, zawsze mam tak, że muszę zrobić coś nowego. Nie mogę stać w miejscu. Mam takie wrażenie, że jak zatrzymam się w miejscu, to coś mi ucieknie, więc zawsze mam z tyłu głowy jakiś projekt. No więc to był jeden z tych. Zawsze chciałem połączyć dwa materiały, zrobić taką hybrydę. No i to był dobry krok, bo potrzebowałem nowego roweru, potrzebowałem to stestować, byłem ciekawy, jak to zrobić i dać ludziom oczywiście możliwość pokazać, że to nie tylko w Australii takie rzeczy robią.
Jaka jest różnica w wadze? Czy w ogóle istnieje?
Istnieje, tylko trzeba ważyć ramę ze sztycą, bo tutaj mówimy o ramie ze sztycą, czyli rama plus maszt z całym jarzmem.
No właśnie.
Porównując do ramy, która będzie zrobiona z lekkich rur, czyli na przykład Columbus Spirit czy Life, coś takiego, plus lekka sztyca, czyli powiedzmy sto pięćdziesiąt gram, sto osiemdziesiąt, no to na korzyść tej ramy to jest około stu do stu pięćdziesięciu gram.
Okej, czyli...
Niewiele, mówimy tu o stu pięćdziesięciu gramach, e, więc ktoś, kto nas słucha, może powiedzieć, nie, no to sto pięćdziesiąt gram, to powiedzmy trochę upije wody w bidonie.
Mhm.
E, no tak, ale każdy patrzy na gramy, więc rozmawiamy o wadze, to rozmawiamy o wadze, więc można zrobić lekką ramę stalową, e, ale czy ten karbon, szczerze mówiąc, e, tu chodziło o wagę, no nie do końca.
E...
Bardziej chodziło mi o to, żeby pokazać, że takie rzeczy można zrobić. E, daje to fajne odczucia przy jeździe. E, no i jest to w pełni customowe.
Zauważalne to jest w ogóle?
Zauważalne, ale nie aż tak jak myślałem.
Okej. A jaka jest wtedy cena? No bo jednak już jest inna konstrukcja. Rama z tym masztem.
Mm, z tym masztem, w tym momencie jak już robię ten maszt, to robię go z tytanu w druku trzy D, bo obniżamy wagę, e, no bo ten maszt to był prototyp,
Okej. Boję się, boję się to usłyszeć, dobra.
e, ale nie, no myślę, że w cenie około dziewięć tysięcy złotych się zamkniemy z malowaniem.
Okej. Dobrze.
I też maszt jest możliwy tylko przy tych wyższych grupach rur, tych lżejszych typu Columbus Life, Spirit, Reynolds osiem pięć trzy, no właśnie ze względów troszkę ekonomicznych.
Mhm.
No bo jak ktoś już mówi o maszcie karbonowym, to widać, że mu zależy na wadze, chciałby, żeby ten rower był jak najlżejszy, żeby też powiedzmy odczucia z jazdy były ciekawe, no to myślę, że takie ograniczenie tu troszeczkę wprowadziłem, żeby nie stosować tego do tych podstawowej grupy rur.
No tak, czyli, tak, czyli dziewięć tysięcy, ale to już przy lepszych rurach. Okej.
Tak, no ale to już mamy powiedzmy wyżej, no to byłby Columbus X C R, ale to jest tam historia.
No dobrze. No dobrze. E, mówimy tutaj o spawaniu, mówimy o dodaniu karbonu, mówimy o lutowaniu, ale ty też malujesz ramy. I to jest ciekawe, bo malujesz je także sam.
Tak. Sam maluję i mam też pomocnika, Mateusza, który jeżeli ma ochotę i czas, to przychodzi i mi pomaga.
Mhm.
On ma też swoje jakby zajęcia, na, zajmuje się naprawą ram karbonowych. E, I do tej pory, jak mieszkał w Portugalii, to robił deski surfingowe. Więc y, taka ciekawa persona.
Okej. Naprawą ram, na, naprawą ram karbonowych. To rozumiem, że on te rurki karbonowe ci robi, czy nie?
Tak.
Czy to jeszcze?
Nie, nie, to mi robi całkiem inna ekipa.
Okej. Mhm.
E, a on, no, naprawą, czyli rama pęknie, naprawy lakiernicze, jakieś klejenie karbonu.
Fajnie.
Dla mnie to jest trochę czarna magia, nigdy się w to nie zagłębiałem, więc nie wiem dokładnie co, co on tam robi. E, ale tak, no to powiedzmy, że maluję sam, albo z pomocą Mateusza, albo czasem maluje tylko Mateusz, e, więc to zależy od konkretnego czasu.
Pytanie podstawowe. Przychodzi y, klient do Bartka z Karamby.
Na ile czasu powinien się nastawić, jak już będzie miał gotowy projekt? Ile trwa produkcja tak naprawdę?
Produkcja w stosunku do tego, co mówię ludziom, jest bardzo krótka, bo jestem w stanie zrobić ramę na ten moment od momentu, gdzie mam projekt na kartce, do oddania w pięć sześć dni roboczych.
Okej. Mhm. Okej.
Takich po osiem godzin normalnie, powolutku, bez pośpiechu, e, oczywiście z lakierowaniem.
Mhm.
Mm, ale dla klienta jest to czas oczekiwania na ten moment około trzech miesięcy. Teraz trafiamy w dobry okres.
Okej, taka jest kolejka.
Mówię, że rozmawiamy w grudniu, bo nie wiem, kiedy film się pojawi, ale, ale myślę, że no, w tym momencie kolejka rośnie najbardziej.
E, my to pewnie szybko rzucimy.
To mówię od razu, bo czasem jest tak, że w styczniu mamy pół roku oczekiwania, ale ludzie, którzy na przykład zamówili ramę we wrześniu, no to mogą się spodziewać, że teraz gdzieś ją dostaną. Albo początkiem roku.
Okej, czyli od trzech miesięcy.
No trzeba trzy miesiące zawsze sobie przyjąć, no bo czas dogadywania projektu też się mocno rozciąga, przez to, że działam sam w tym wszystkim, no z pomocą Mateusza, ale powiedzmy, że Mateusz jest tylko gościem od y, lakierowania, no to muszę połączyć pracę brudną z czystą, projekty, czasem y, ktoś przyjedzie, porozmawiamy, telefony, inne dziwne rzeczy, więc y, czasem no, długo odpowiadam na maile, jestem świadomy, że ludzie mogą się też denerwować na to, ale to nie jest tak, że ich olewam, tylko po prostu czasem też muszę pójść na rower.
No, e, e, rozumiem. E, jednym słowem, jak tylko zobaczycie ten film, składajcie zamówienia, bo później kolejka i tak jeszcze bardziej urośnie, bo ludzie to obejrzą i to będzie naprawdę co najmniej pół roku.
Tak jest.
Na razie wiemy wszystko. Podejrzewam, że zrobimy z tego dwa filmy, bo to ładne będzie całość. E, I zaraz pokażemy parę rzeczy wam w warsztacie. A na razie dziękujemy za część pierwszą.
Dziękuję.